Co, Koloniu, zaczynamy obóz w Busku. Jaką trasę mamy przed sobą? Ile tu tam się będzie jechało?
To będziemy około 2 godzin, może 2, 2, 2,5, no nie wiem jak na trasie, bo dość mokro i ślisko jest. No, obóz zaczynamy, co? To super, nie?
Od niedzieli do soboty. Trasa bliższa, pogoda też inna niż we Władysławowie, ale trzeba to będzie jakoś ścierpieć. No.
No w końcu jest zima jeszcze, nie?
Jak jest zima, to musi być zimno.
Jak jest zima, to musi być zimno.
A w sumie rok temu w Busku żeśmy zaczęli te nasze kulisy kręcić, to taki rok, no.
Rok już jest, rok. Prognoza pogody nie zapowiada się zbyt dobrze na ten pobyt.
Padać ma.
Jest około zera i deszcze zapowiadają, także
No to szału nie ma rzeczywiście.
szału nie ma. Damy radę.
Jak zawsze.
Jak zawsze.
Na Kauflandzie były lepsze zbiórki, bo nie trzeba było tyle iść.
Racja, racja. Kaufland zawsze w sercu.
Czemu nie z drużyną?
Bo ja byłem na obozie w Wieliczce z 2-9 rocznikiem i dlatego stąd dzisiaj przyjechałem w pośpiechu.
A, widzisz. Tyle się jechało z Wieliczki.
Półtorej godziny.
No, my z Katowic tak...
Półtorej godziny z Katowic tam jechałem i półtorej teraz tutaj, nie?
My z Katowic tak na parę grub, ale 2,5 godziny, nie? Do 3.
No, ale to i tak w miarę blisko, fajnie, tutaj też ośrodek super, także w tych rejonach.
Elegancko. Pogoda nie dokucza, bo jak wyjeżdżaliśmy, to lało w Katowicach, teraz pięknie jest.
No jak ja też jechałem właśnie z Wieliczki tam, z rejon tego Krakowa, no to tak samo mega lało, więc powoli jechałem, ale tu już super.
No i fajnie, że z drużyną będziesz, no.
No, nie ma innej opcji, no ale
Nie ma innej opcji, nie?
Dzień dobry, kulisy rozpoczęte?
chociaż Chociaż jakby same wyniki są troszeczkę lepsze, ale nie te, co mi się wydaje, to co wszyscy zakładali. Ale chociaż nawet będę teraz troszeczkę bardziej już na boisku z nimi, więc jakby to też jest duży plus, nie?
No to dobrze. To jeszcze pogadamy na pewno. Co, jak podróż minęła? W karty graliście coś?
Graliśmy w karty.
Tak.
No podróż spokojnie, szybko.
Kto kogo wykosił tam w te karty?
Najwięcej na plusie no to golo. Na minus no to...
Wiadomo, no.
A niestety ty jesteś niestety do
Wielki, wielki umysł.
Każdy mniej więcej tak porówno na minus.
płacenia.
Odpoczywacie po trudach podróży?
No. Po trudach mentalnych jeszcze do tego.
Nie było zbyt wygodnie.
I co trener mówi, że nie ma łatwych obozów i nie inaczej będzie i tym razem. To na co się tu nastawiacie?
Nie, na pewno nie.
Zobaczymy, jak to będzie.
Raczej nie przeżyliśmy jeszcze takiego obozu, po którym by się wracało wypoczętym, także no.
Chociaż w Cetniewie był już tak bardzo
Nie wiem,
No, już był
blisko sezonu.
tak, ale to było tydzień przed ligą było, to trochę trzeba było zluzować.
blisko ligi. Tak, to bardziej piłkarskie, no ale też trzeba było jeszcze popracować tam trochę, więc tutaj też nie ominiemy tej pracy.
No tak się martwimy, że jak będzie lało, to gdzie wy te wszystkie stroje będziecie suszyć, nie?
No, może być ciężko, no ale kto pomyślał, to dał sobie więcej.
Nieprzyjemny zapach będzie potem.
Życie, nie?
Życie, życie.
No.
Pierwszy się potem posypało. Teraz jest porządek.
No właśnie, nie trzeba będzie sprzątać. Co, w dwójkę jesteście?
Tak.
Dwójkę, no to wyróżnieni jesteście, nie?
Jak co roku to jeszcze.
Ja się nie poczuwam.
Ale nie, dużo trójek i czwórek, nie?
Dużo trójek i czwórek, ale wyjątkowo w tamtym roku było większość trójek, dwójek właśnie. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Większość, no. Tylko że teraz jest, że tak powiem, większa ekipa, nie?
Albo...
Bo jest i czwarta liga, A1, B1, C1, więc...
Aha.
Bo to pół klubu pojechało.
To nie wiedziałem.
No nie chciał.
<laughs> Nawet nie wiedziałem.
No, trochę nas jest, 70 osób, więc...
Ale warunki jak zawsze dobre.
Dobrze, nie?
To jest najważniejsze.
Na to nigdy nie narzekamy, nie?
Trochę trzeba się przejść na posiłek, ale ja to nawet rok temu powiedziałem, że tak się czasem dobrze przejść.
Dobrze przejść przed i po, więc...
No. Jedzenie tu zawsze było dobre, nie?
Mniej tak jak śmietnik, cokolwiek mi dacie, to...
No.
W końcu się posiłek zjadłem, nie?
I co przed treningiem co? Dżemka jakaś? Nie dżemka?
Tak, drzemka, ewidentnie.
Obowiązkowo. Ty też, Piotrek?
Tak, tak.
Ja nie, ja może ponadrabiam obowiązki.
A no właśnie, tu... Idę! Trener mnie woła. To muszę iść, no.
Ważniejsze sprawy. Nie będziemy się wtrącać w tę relację.
Widzimy się na treningu. Idę!
Maciek, no nie rób takich błędów, chodź.
Drzwi zamknięte, a trening trzeba przygotować.
Ale właśnie jak to wczoraj mi jeden kolega powiedział, czy sobie wyobrażasz, że Raków Częstochowa jest na zgrupowaniu i Marek Papszun jest z gościem od Facebooka w pokoju. No.
Ja idę do trenerów zobaczyć, jak to.
Pokój 31, trener, koordynator.
Dobry, jak panie Maćku?
A to ja tu jestem od zadawania pytań, trenerze.
Ale dobrze czy źle?
Nie, no bardzo dobrze. Ja się staram nie narzekać, generalnie.
Najważniejsze, czy obiadek smakował?
Bardzo dużo było, bardzo sycące i smakowite porcje.
Cieszę się, cieszę się, że pan się cieszy.
Myślę, że trener podziela moje zdanie.
Muszę tu zobaczyć jak...
Trenerze, są te piłki?
O, proszę. A skąd ja mam wiedzieć, gdzie są piłki? Gdzie to zostawiać piłki?
No leżały tam na
No to leżały, no. Wychodziliśmy, to były, a zresztą nie pamiętam.
No i co? Czystość jest zachowana. Proszę pokazywać ten
Nie, no to...
Ale trener...
pokój jako wzór do naśladowania. Tak powinien wyglądać pokój.
Ale ten, że jak to trzeba jak wychodzić, to trzeba wyłączyć to, nie?
Zatyczki do uszu są. <laughs> Jakby Maciek chrapał.
A to na baterię chodziło. Ale trener jak ładnie zaaranżował, tu łóżko rozdzielił.
Nie, naprawdę, to. A kto tam śpi?
No ja sobie przerzuciłem łóżko, bo mimo tego, że świat jest nowoczesny teraz, <laughs> ale wolałem być dalej od Maćka i tyle. <laughs> Tak jest.
Jaki plan działania?
Plan bardzo, dzisiaj wychodzimy, intensywne zajęcia na boisku.
Ale jeden trening tylko i...
Juniorzy młodsi dwa treningi. Wieczorem jeszcze muszą wyjść na halę, troszeczkę poprasować, bo mała mobilność w stawach, trzeba wszystko zwiększać, żeby urazów nie było.
To trener ich chce zamordować.
No...
Nie no, musimy pracować, przyjechaliśmy tu pracować, a nie odpoczywać.
To też prawda.
Trener całe życie pracuje zagoniony, więc przyjechał sobie troszeczkę odpocząć.
Zatem Busko-Zdrój, przy całym szacunku, bo bardzo lubimy to miejscowość, no to jest Busko-Zdrój, a nie Turcja, no to tutaj poza pracą to...
Dokładnie, no. Praca, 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 jeszcze raz.
Praca, praca, praca.
A pokoje trudno było rozlokować chłopaków?
Było to troszeczkę wyzwanie, ale jak zwykle organizator, pan Grzegorz Górski i jego wspaniała, renomowana firma.
Zaprosimy go zaprosimy przed kamerę przedstawiciela firmy Football Code.
Top, top. Zaprosimy, zaprosimy.
Ale słuchano preferencji zawodników przy rozlokowaniu pokojów, czy autorytarnie?
Tak. Tak, tak. Nie, nie, nie. To wszystko, jeśli chodzi na przykład o pierwszą drużynę, wszystko ma być perfekcyjnie. Trener podał, kto się z kim lubi, kto nie lubi, kto z kim musi się jeszcze zintegrować. Wszystko jest top.
Właśnie, jakim klientem jest Rozwój dla firmy Football Code, która pomaga nam w tym, żeby ten czas zimowy był jak najlepiej spożytkowany, również w zakresie zgrupowania.
Szanujemy. Wymagający,
Dziękuję.
solidny, terminowy, jak my.
No, tak ma być.
Także tak. Spełniamy nawet najdrobniejsze potrzeby.
To Busko to jest taki nieoczywisty kierunek, bo to się nie kojarzy się to z miejscem, gdzie drużyny przyjeżdżają na obozy, nie? To
Ale właśnie po to jesteśmy, żeby takie nieoczywiste kierunki odkrywać.
odkrywać.
I jak widać, podoba się, bo nie jedna drużyna Akademia nawet z Ekstraklasy.
No właśnie, bo tu jeszcze Lechia Gdańsk jest, tak?
Lechia Gdańsk, ŁKS Łódź.
No to no, naprawdę, a to już mają trochę dalej niż Rozwój.
Niedawno było drugoligowe GKS Jastrzębie w ubiegłym roku Skra Częstochowa ligowa, także
A we wszystkim maczasz palce?
we wszystkim maczam palce, lubię to robić.
No widzisz, tu masz to oznaczone. Nie no, rozwój to chyba od...
Nie, i z grania w piłkę też osobiście wolałem takie miejscówki senne jako piłkarz.
Jako piłkarz wolałeś tutaj na obóz, tak? No nie tutaj, tylko takie miejscówki.
Znaczy wolałem takie miejscówki senne, gdzie no nie ma tego ruchu, zgiełku miasta i tak dalej, więc takie preferuję.
Mhm. Nie ma pokus?
A Busko-Zdrój się wpisuje w to idealnie, oprócz świetnej bazy, co zaraz pokażemy.
Tak jest. Pokażemy najpierw, gdzie jemy. To jest jakieś 2 minuty na nogach od hotelu. Cynamonowa to się nazywa?
Restauracja Cynamonowa.
Co dość smacznego.
Restauracja cynamonowa, tak jest.
Pyszne domowe jedzenie.
Vivaldiego jeszcze w parku puszczają?
Trwają wieczorami.
Puszczają, to Tomek Wróbel był wielkim, wielkim fanem tego rok temu i tych pokazów świateł.
Tak. Park jest obłędny wieczorami.
Tu jest ta sala do analiz, tak, do sala odpraw, tak, tutaj mieliśmy odprawy rok temu.
Sala konferencyjna mamy. Także raz.
Znana sala. Kto ogląda Rozwój TV, to być może pamięta, jak nie, to sobie przypomni.
Profesjonalna odnowa biologiczna. Musimy tylko tak okiem.
O, rzucimy okiem to. Wiemy, o co chodzi.
Piłka fitness.
Tak jest.
Dla drużyny. Można potańczyć.
W lustrze się przejrzeć, tak jest.
Jeszcze jedna strefa odnowy z dostępem dla naszych drużyn. Sauny, jacuzzi. Wieczorem wszystko będzie hulać.
A,
Z fajnym widokiem.
kurde.
Plus 10 do odnowy.
No robi to wrażenie. Nie powiem, że nie.
Chłopaki, prośba do Was taka, żeby się skupić, skoncentrować na pewnych rzeczach. Jeżeli zaczynamy już ten obóz, to tak, żeby popracować. Nie żeby przyjechać, coś tam zrobić, tylko żeby naprawdę popracować, zrobić swoją robotę i tyle. Mam nadzieję, że to będzie inaczej. Jestem przekonany, że to będzie procentować, a o to nam chodzi.
Jak trenerze, pierwszy trening?
A to tutaj jest trener pierwszy, ja tu tylko jestem jedno.
Czy trener nie bierze odpowiedzialności?
Znaczy, teraz nie.
<laughs> A to kiedy?
Ja tylko w meczach biorę odpowiedzialność.
Jak w zwycięskich.
Tak, nie, w przegranej tak samo.
A, to szacun.
Nie no, żartuję, no. Nie no, dzisiaj było wprowadzenie takie tylko godzinę.
Boisko się nie pogorszyło od ostatniego roku, nie? Jest okej.
Nie, nie. Jest chyba lepiej niż w tamtym roku, bo w tamtym roku było zimniej. Teraz jest, temperatura jest na plus, także jest fajnie. No, żeby tak było cały czas, żeby deszcz nie padał, bo to wiadomo, nie?
Tak jest, zostawiliśmy ten deszcz w Katowicach na razie. No.
No, mam nadzieję taką, że tak będzie. No zobaczymy, jeszcze dzisiaj mamy jeden trening na hali, także spokojnie.
No dobra. Trening treningiem, też w jakiś wolny czas jest. Szachy wziąłeś czy nie?
Wziąłem, oczywiście, że wziąłem.
Bardzo dobrze.
Co obóz?
Ja wziąłem zegar, to pogramy.
Tak?
No.
O, to będziemy jeszcze sobie pykać z tym.
Jeszcze sobie.
No to super.
No, sobie pogramy.
A to był taki stres, jak jest zegar, nie?
A, ma tam stres.
Nie? No ale pogramy coś, nie Maciuś? Manolo pogra, ty pograsz, a Kolo na pewno pogra, bo też lubi
Tak myślę. Tak jest, ale najpierw robota.
najpierw robota, a potem przyjemności, to wieczorem już po kolacji.
Tak jest. Chociaż robota to na kopalni, jak to.
Tak.
Brawo chłopaki, brawo, brawo. Trzymajmy. 2 minutki.
Ole! Jest to nagrane? Ojej! Nagrane, Dziczek!
No na Odrze Opole wyszliście i ten kierownik co?
Kierownik Odry Opole zakomunikował nam, że jest bacznym obserwatorem naszych kulis. Było to niezmiernie, niezmiernie miłe. Także panie kierowniku, jeśli pan to ogląda, pozdrawiam bardzo serdecznie pana i całe Odrę Opole. No było to fajne, że gdzieś tam gość, który 100 km mieszka od nas, gdzieś tam jest, obserwuje i mówi, że fajnie i pochwalił naszą robotę, także...
Także można śmiało powiedzieć, że ten, co robi te kulisy, to jest taki top człowiek, fantastyczny człowiek.
Maciek jest Asseco z ruchu i nasz Maciek to jest po prostu...
To i tak wytnę, nie martw się.
Nie, właśnie to będzie świństwo, jak wytniesz. Szczególnie o Astecie.
No naprawdę, to by było niemiło z twojej strony.
Czemu?
To...
A czemu masz wycinać coś?
A ja nie robię tego, żeby siebie promować, tylko klub.
Ale nie, no ale każdy, no...
To nie ty się bronisz, tylko ja się promuję.
Przecież to ty pieniądze za to bierzesz bardzo ciężkie, nie?
Dla widzów pokaż tak przybliż.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że nie pójdziesz do... Jak pójdziesz, zmienisz klub, to nie będziesz po pierwszej bramce też w herb wbił.
Tak zrobię, tak wezmę.
Pod tym, pod tym.
Zawsze w sercu. Od młodego się chodziło. Jeszcze Piotrka pamiętam, jak oglądałem.
Jabol. Podobno Marcus Rashford na ciebie mówią.
Nie, ze skutecznością właśnie to z tamtego sezonu Rashford. Aktualnie.
A Mbappé?
Ale spokojnie wróci.
A Mbappé?
Nie, wróci teraz kurczę.
Ale czemu Mbappé?
Co?
Ale mów do kamery, nagrywanie.
Śmieją się ze mnie, bo spałem jak Mbappé, no i koledzy robią sobie
Wytłumacz się, Jabol.
No to przynajmniej coś masz z niego, nie?
żart. No, tak.
Można potem wrzucić do filmiku zdjęcie Mbappé naszego.
A ten...
To podeślijcie.
Mogę podesłać, jak będzie trzeba.
Wkleimy.
Dobra, podeślę.
B. Muszę zmienić stronę.
Aha, dobra. Ale...
Jeszcze.
Jeszcze. O. To jest to?
No i tu musiał trochę poszukać.
A to nie będzie ta sama waga.
Ta sama.
Ta sama będzie.
Ciężka.
Dobra, teraz to jest A,
Nie, dobra, jak
A to się wszystko nagrywa.
Nie, no nie nagrywam.
Niech trener go weźmie, on jest najlepszy.
Przecież ty masz pięciu chłopie, pięć gwiazdek.
No to niech trener go weźmie, ja wezmę kogoś słabszego.
Nie no, ja
Złaź, bo ja tu się opieram.
A, dobra, sorry.
Będzie walka trenerów, będzie walka trenerów tutaj zaraz.
Nie, muszę tu jakoś bliżej, ja tu nie widzę telewizora, człowieku. Jak tu jest? X to jest co?
To jest proste.
Trener tu ma tak, A, B,
To?
Kopnięcie.
kopnięcia, a to są te górne z pięści, a to są kopy.
Dobra, a blokowanie to?
Blokowanie te duże, to.
No to jest blok. A jak trener chce dół zablokować, to to i to.
Trener klika byle co i wyjdzie.
Dobra.
Ale się co, broni się czy nie?
Co?
Koniec rundy.
Kurde, dobra runda!
Szefa rundy.
Dobra runda, Semi! Dobra, jedziemy.
Semiczek tutaj fory daje, bo nie chce mieć wylotki.
Góry.
To może być, no.
To i to albo to.
Dobra, dawaj.
A to są na cepy takie.
No o to mi chodzi właśnie, idę na cepy, chłopie.
Trener Żurawia walnie tutaj.
Ja tu zaraz na cepy idę właśnie, ryzykował.
W obu przypadkach.
Aj, kurde!
Semik, pakuj walizę, bo
Gratulacje, Semiczku. Ale dawaj jeszcze jedną walkę, żeby mógł do parteru z tobą zejść.
No nie no.
Nie no, nie jest zły.
John Jones.
Dostaję?
I na punkty.
I na punkty. Dobra, to trzeba wyciąć.
Dziękuję bardzo sobie.
Dziękuję.
Jeszcze przyjdzie czas rewanżu.
Tak.
Zobaczymy.